Oż kurwa, kurwa, zajebany w dupę, kurwa. Oż kurwa. Moi drodzy, już za chwilę skoki narciarskie. My oczywiście pełni nadziei do tych skoków. W nadziei, że to będą oczywiście owocne czasy. Natomiast no generalnie nie wiadomo, czy to będą owocne czasy, no bo nowe wyzwania, nowa presja w związku z kolejnym turniejem online. Także no nudno nie będzie na pewno, bo to jednak kolejny turniej, który wymaga pewnych wyzwań. Old School Tournament na horyzoncie. Za chwilę zaczniemy od rozgrzewki piętnastominutowej, bo potem podobnie zrobię jeszcze restart aplikacji sobie. I wtedy już rozpoczniemy relację. Najpierw ten kwadrans rozgrzewki, później turniej i ewentualna dogrywka. Także zapraszam bardzo serdecznie, będzie się działo. Fizzy bitty fire jump. Pop, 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 fire jump. Pop, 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 pop. Fire jump. Pop, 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 fire jump. Pop, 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 yeah. Ooh. O, na razie aby sobie jako, jako tako uregulował, więc na razie przejdziemy do rozgrzewki na spokojnie. W nadziei, że będzie ciekawie.
Bo ja lubię białe skarpety nosić, stopki, ale kurwa mi szkoda czekać na pranie jasnych, albo tylko skarpety wsadzać do pralki. Tylko to się tam nie będę nauczyć. Ale się to się wiesz, na jakiś tam dzień byśmy zrobili, ja bym się wymyśliła i pokazał.
Zaczynamy, proszę Państwa, rozgrzewkę od Rukantunturi. No to będą oczywiście pewne ciekawe wyzwania na pewno. Zwłaszcza, że już w tym treningu trzeba będzie unikać błędów rażących w konkursie. Kwalifikacja oczywiście będzie pewna, bo mamy tylko trzydziestu paru zawodników na starcie. No ale już potem odpowiedzialność będzie większa. Teraz sto trzydzieści pięć i pół metra, no tragedii nie ma, bo połowa stawki, więc teoretycznie oczywiście nie było źle. Nie było tragedii, nie można tego w sposób oceniać. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych tutaj problemów z jakością obrazu, bo tego mnie chyba najbardziej... Oj, oj, oj. Ale czeka nam się wtopa na otwarcie tego turnieju rozgrzewki sto metrów. No tak, niestety, no tutaj niewybaczone błędy, no bo to była rażąca wpadka. No było to, czego miało nie być. Zaczniemy od strat niestety i to takie bolesne chyba straty regularnie. Ptakowski najlepszy po pierwszej serii, ale jego przewaga nie jest taka duża nad Delito czy Pikolakiem. Sobo na czwartym miejscu, piąty Jonas Koskinen, także Szczepaniak szósty. Nie wiem, bo to chyba niespodzianek. Ptakowski wygra ten zawody, otrzymuje pierwsze miejsce dość wyraźnie. Drugi Relito, trzeci Sobo. A nie, Kuba Goliński trzeci. Sobo finalnie czwarty. O dwie dziesiąte punktu przegrał to podium. Eee, tak się kończy pierwszy konkurs z naszym udziałem, w którym my notujemy stratę. Eee, kurde, coś tutaj z serwerem? Oczywiście nie wiem. Eee, no nie zdążyłem sprawdzić, kurde, cholipka. No nie mamy szczęścia. No, ale teraz, no właśnie, zaczynają się problemy z obrazem, bo tutaj widzimy już teraz jest jaśniony ekran. A właściwie nie ekran, tylko obraz skoczni. E, no i widzimy serię próbna sto dwadzieścia cztery. No i znowu nie, nie ma tragedii, bo na trzydziestu pięciu zawodników miejsce dwudzieste piąte jest oczywiście w porządku. No i teraz pytanie, czy w Lahti nie będziemy spaleni. Za chwilę tutaj w tej próbie e, konkursowej, no ten skok podobny na próbę, więc odległość może być podobna, ale no zobaczymy, czy wystarczy na trzydziestkę. sto dwadzieścia jeden. Warunki nie najlepsze, no ale miejsce trzydzieści. No i znowu jesteśmy katanie. Było trzynaście punktów straty, teraz znowu stracimy z trzynaście. Druga wpadka z rzędu. No ale mamy na skoczni, które nam nie leżą. I Kuusamo, i Lahti to jeden z trudniejszych skoczni, więc no, mamy prawo do błędów. Obyśmy tylko się w odpowiednim momencie przebudzili, bo mamy jeszcze oczywiście dwadzieścia parę minut tego treningu, więc będzie jeszcze dużo, dużo czasu, by te straty zniwelować. Nie będzie to oczywiście stuprocentowa szansa dla nas, ale Ale na pewno warto będzie poszukać nadziei. Ehm, także tutaj, tutaj ponosimy stratę. Wciąż bez punktów. Ostatnie miejsce, tracimy jedenaście punktów. Robi się nerwowo. Przed nami trzeci konkurs. Jeśli tu nie pójdzie, e, robimy przerwę na reset aplikacji. Tak, jeśli po prostu nam nie pójdzie. Jeśli po prostu będzie przełamanie, walczymy dalej. Jeśli nie, robimy sobie krótką przerwę i powracamy na ostatni kwadrans wtedy już e, e, rozgrzewki. E, osiemnasta belga, Holmenkollen. Wita i zaprasza serdecznie. A my wraz z nim oczywiście. No, skok próbny. Jak na te warunki, no nie wiem, sto dwadzieścia osiem, nie jest źle. Wolałem nie, nie zapeszać tutaj, nie mówić jakichś tam, jakichś tam swoich prognoz na temat, jakie to miejsce da w tej serii próbnej, no ale widzimy, że nie jest źle, że jest realna szansa, by powalczyć o coś konkretnego tutaj, o coś dobrego przede wszystkim, pozytywnego i to jest dobry skok. sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, wreszcie mamy przełożenie serii próbnej na zawody. I na półmetku dziesiąte miejsce, jest szansa na przełamanie, więc dajmy sobie nadzieję, żeby ten trening jeszcze nie był do końca dla nas pechowy dzisiaj. Żeby jednak było coś dobrego w tym wszystkim. No i żebyśmy my sami mogli być też zadowoleni z tego naszego dzisiejszego wystąpienia, nie żebyśmy tylko narzekać. No ten skok finałowy gorszy, no ale jest przełamanie, bo jest seria finałowa sto dwadzieścia cztery i pół metra. Drugi skok daje nam miejsce na szczęście w dwudziestce, więc ratingowo powinno być na plusie. Być może minimalnie, ale jednak. E, są te pierwsze punkty i to konkretne. E, no i jeden punkcik odrabiamy. No na razie, jak to mówię, pierwsze kody za płoty. Ważne, że pierwszy występ na plusie, no ale to wiadomo, zawsze troszkę zdejmie presję z naszych barków. Dołącza Krystian Smuliński do rywalizacji teraz. Mamy trzydziestu dwóch zawodników, nadal jest kim walczył ten rating, więc, więc trzeba próbować. Niżny Tagił teraz. Druga duża skocznia rosyjska oczywiście, jak pamiętamy. Ósma belga startowa. Skok próbny koło sto trzydzieści metra. sto dwadzieścia dziewięć i pół. No nie jest źle, bo to będziemy miejsce w dwudziestce. Ehm, oczywiście w konkursie trzeba skoczyć dalej. Jeśli myślimy tutaj o szybkim zdobywaniu ratingu, to trzeba skoczyć ponad sto trzydzieści. Co pokazują nam rywale zresztą, sto trzydzieści jeden potrafią tutaj regularnie osiągać. My w serii pierwszej też polecimy na szczęście na tym poziomie właśnie, prawie. Heh. Nienaganna sylwetka sto dwadzieścia dziewięć, no ale daje nam to miejsce tylko w dwudziestce, no. Ym, no pocieszenie, no to był ładny skok, miejsce osiemnaste, rokujące i dobrze i źle, bo możemy stracić, jak i zyskać. W serii finałowej tutaj wszystko będzie ym, kwestią minimalnych e, kwestii. Ym, teraz sto dwadzieścia sześć i pół. Ym, miejsce osiemnaste, czyli tak jak na półmetku udało się to miejsce utrzymać. Ratingowo w tym momencie plus jeden znów. No i drugi raz do trzynaście punktów zdobywamy do klasyfikacji generalnej, więc już ta średnia stopniowo się poprawia. Teraz Engelberg przed nami. dwadzieścia osiem zawodników wciąż. Ta formacja pozwala na odrabianie strat oczywiście. czternasta belga startowa.
Duża skocznia w Vengerbergu. No i zobaczymy. Seria próbna na razie nie powalająca na kolana. sto dwadzieścia siedem i pół metra. Noty wysokie, ale miejsce, które nie napawa optymizmem, bo tylko dziewiętnaste, a przy tej słabszej frekwencji wypadałoby miejsce gdzieś tak szesnaste przynajmniej zająć, czyli no gdzieś tam tak w połowie stawki, czyli <clears throat> szesnaste, piętnaste miejsce. To takie optimum mogłoby się wydawać, ale my do tego optimum niestety będziemy tracić. W pierwszej serii tylko sto dwadzieścia metrów, no to nie jest skok idealny, wymarzony. Mamy tylko miejsce dwudzieste piąte i niewielkie szanse, by to miejsce poprawić zbyt, jakoś wyraźnie. Rywale potrafili skoczyć nawet ponad sto trzydzieści pięć metrów, czyli dość wyraźna przepaść się tutaj rysuje na ten moment, ale seria chyba na sześć już będzie lepsza, więc troszkę na pewno zyskamy. Teraz skok drugi był tak, jak powinien być ten pierwszy. sto trzydzieści sześć metrów na poziomie już czołowej dziesiątki ten skok. No i daje nam to miejsce w dwudzieste pierwsze. Trochę ratujemy oczywiście sytuację, ale ratingowo będziemy tym razem stratni. To stratni w pięciu punktach. Yy, mamy pięćdziesiąte miejsce w turnieju, a tymczasem Rasnov. Normalna skocznia w Rasnowie, rozmiar dziewięćdziesiąt siedem metrów, na starcie dwudziestu sześciu zawodników. No wciąż, wciąż w fragmencie to pisuje i to jest ta dobra informacja. Ta zła jest taka, że, że mamy powody do narzekań, że jest ten niedosyt cały czas tutaj w szeregach. Rasnov, seria próbna, taka sobie, dziewięćdziesiąt cztery metry, nie był do końca czysty skok, co pokazują wyniki rywali, którzy osiągają regularnie tutaj odległości poza rozmiarem skoczni. No i my musimy też taką odległość osiągnąć, jeśli myślimy tutaj o miejscu w czołówce. Jeśli myślimy o realnych zyskach za ten występ, ten skok konkursowy dużo lepszy. Także jest już tak, jak powinno, dziewięćdziesiąt osiem metrów, noty wysokie, dwudziestki, dziewiętnaście i pół punktu i od razu dziewiąte miejsce. No i pojawiły się nowe nadzieje tutaj, prawda, od razu. Jest nadzieja, że ten konkurs będzie jednak przełamaniem. Yy, ale czy się to uda, za chwilę zobaczymy. Skok finałowy na szczęście też nie będzie spalony, też będzie w miarę spokojny. dziewięćdziesiąt siedem i pół metra w ładnym stylu, miejsce jedenaste. A więc jest przełom. Jest przełom, wreszcie konkretny występ. Jonas Koskinen wygrywa zawody. My yy, odebramy cztery punkty teraz, no i troszkę to wygląda lepiej. No ale liczymy wciąż na więcej. Mimo wszystko. Za chwilę falu sto metrowe. Także też nasza szansa oczywiście, bo no, skoki normalne to nasza ojczyzna, nasze klimaty. To tu mamy najbardziej zyskiwać. A do, a do odrabiania mamy sporo punktów w tym momencie, bo odrabiamy do tego tysiąc sto pięćdziesiątego, a na razie tracimy tam dwadzieścia punktów. Seria na fon obiecująca, tak jak było w, na poprzedniej skoczni w Rasnowie. Dziewiąte miejsce w serii próbnej. Także lokowania są dobre, teraz trzeba to wykorzystać w konkursie. I wiadomo, czy się uda.
No ten skok podobny. dziewięćdziesiąt siedem i pół. W ładnym stylu miejsce w dziesiątce. Będzie po serii, będzie to miejsce, które pytanie? Dziewiąte. Tak jak w serii próbnej. A powinien atakować Amazing Pro. No to zaatakował, nie ma co. Za pasywnie. No widzisz, no a tak chciałeś podium mieć. No i po co było tak się chwalić, że podium chciałeś mieć, kuźwa, że w podium celujesz. W serii filmowej bardzo ładnie. dziewięćdziesiąt siedem i pół. Drobne skoki, miejsce dziewiąte utrzymane prawdopodobnie. No ewentualnie dziesiąte. No tak, dziesiąte. Amazing Pro czternaste, no ale seria filmowa była u niego już lepsza. My odrabiamy kolejne staty, sześć punktów. No i mamy jeszcze pięć konkursów, by cel osiągnąć. To jest ta część podstawowa treningu. Oczywiście, ta część podstawowa rozgrzewki. Za chwilę zobaczymy, co będzie dalej. dwudziestu siedmiu zawodników. Eee, zobaczymy, co będzie dalej. Liczymy oczywiście na coraz więcej dobrych informacji. Druga belka tutaj w Planicy. sto dwa metry rozmiar skoczni. Eee, oficjalnie kwadrans do, kwadrans do turnieju pozostał. Old School Tournament za piętnaście minut. To będzie został ostatni kwadrans rozgrzewki. Eee, no ale my oczywiście tę rozgrzewkę skrócimy, bo będziemy reselować aplikację jeszcze. Eee, dlatego ważne jest, żeby te pięć konkursów skończyć jak najlepiej. Najlepiej regularnie odrabiając punkty ratingowe, żeby dać sobie trochę więcej nadziei przed turniejem. Eee, w konkursie w Planicy dziewięćdziesiąt cztery i pół metra no lipa. Niestety. Ale oczywiście no kompleta też nie ma, bo to będzie miejsce dwudzieste czwarte. Pokonujemy kilku zawodników, no bo Sobo kompletnie spali próbę, nie wiadomo dlaczego, może zagrywka taktyczna z jego strony, nie wiadomo. Próbujemy szczęścia oczywiście teraz. dwudzieste czwarte miejsce, seria finałowa musi być lepsza, jeśli myślimy tutaj o świetnej postawie. To jest dobry skok, zdecydowanie. sto trzy metry w ładnym stylu. No i miejsce będzie finalnie dwudzieste. Sobo taktycznie, ale skok finałowy już lepszy w jego przypadku, sto cztery metry. My dwudzieste miejsce w tym konkursie, trochę tracimy ratingu, bo stracimy cztery punkty, ale to już nie jest tragedia. E, turniej ukończymy w czterdziestce. To jest ta mini taka nasza dobra informacja. Bo, bo gdybyśmy mieli słabe wyniki regularnie, to byśmy mieli, nie mieli miejsca w czterdziestce, prawda? Normalna skocz Lillehammer, znów więcej zawodników, trzydzieści jeden na starcie tym razem. Ciekawi mnie frekwencja na turniej, czy będzie do zawodników siedemdziesięciu, sześćdziesięciu. Lillehammer dziewięćdziesiąt pięć i pół metra w sali kwalifikacyjnej, tej prologowej, jedenaste miejsce. Także lokowania nie są złe. Łukasz Wójcik na sto jeden. No czego narzeka sto jeden metrów? Narzeka skocznia. Była na takim poziomie. Eee, no teraz Lillehammer dziewięćdziesiąt trzy metry osiągamy. Gorzej. No ale miejsce dwudzieste czwarte. Przy tej frekwencji nie jest tragicznie. Eee, jeszcze jest nadzieja tutaj.
Możesz walczyć i sklepałeś, tak? Czyli zjebałeś inaczej. Mam rozumieć? Yy, Lillehammer mamy bardzo ładny skok finałowy. dziewięćdziesiąt siedem metrów, noty po dziewiętnaście i pół, no dwudzieste pierwsze miejsce finalnie. Czyli dwudzieste pierwsze miejsce, szału nie ma. Eee, dwa punkty tracimy. Mamy czterdzieste drugie miejsce cały czas, przed nami Kuopio. Bardzo ważny sprawdzian teraz, skocznia w Kuopio. Fińska skocznia oczywiście. trzydziestu dwóch zawodników na starcie. Trzymamy kciuki, bo tu trzeba tych dobrych występów. Teraz potrzebujemy ich naprawdę bardzo, bardzo potrzebujemy tych dobrych występów, żeby troszkę poprawić sobie statystyki. Hmm, Zaczęliśmy tracić regularny, regularnie teraz rating. Trzeba w końcu zatrzymać tą falę strat. Dobry skok kwalifikacyjny. sto dwadzieścia pięć metrów, ale warunki też rozpieściły zawodników. dwudzieste miejsce w kwalifikacjach to nie jest rewelacja, natomiast to też nie jest tragedia, no bo jednak Kuopio to nie jedna z trudniejszych skoczni, podobnie jak Lahti przecież. Także no zobaczymy. Może dzisiaj będzie akurat szczęśliwy dzień pod względem Kuopio. No ładny skok w pierwszej serii. sto dwadzieścia siedem metrów, proszę zobaczyć, od razu miejsce w czołówce, no brawo. Jest szansa na przełamanie. Jakub Wójcik tutaj na miejscu ósmym, tuż za nami sklasyfikowana, ale na punkcie czterdziestym. Yy, trzymamy kciuki oczywiście. Amazing Pro już mówi o ratingu. No w końcu, no to sobie rób ten rating, ja pierdzielę. Ja nie widzę, nie rozumiem, czym on widzi problem. Mamy skok finałowy sto dwadzieścia osiem metrów, bardzo ładny występ. Jak na Kuopio aż nadto, szóste miejsce. E, a więc mamy progres, będzie w miejsce czterdzieste za chwilę, trzynaście punktów odrabiamy. Zostały dwa konkursy. Mamy jeszcze szansę, żeby rating odrobić wobec tego. Bardzo przyjemna sytuacja, bo brakuje nam dziesięć punktów do ratingu wyjściowego. Szansa niepowtarzalna. Na starcie trzydziestu trzech zawodników, więc wciąż frekwencja spora, która ułatwia zadanie. Przed nami duża skocznia w Lillehammer. Pierwsza szansa na odrobienie ratingu. O, bardzo ładny skok kwalifikacyjny będzie, jeśli chodzi o metry, bo widzimy, co się stało z upadkiem. sto czterdzieści dwa metry. To był dobry skok, ale podniosło tutaj, podniosło zdecydowanie. Agnieszka Czapla wygrywa kwalifikacje. My, skutek upadku, oczywiście niska lokata, ale dlatego w konkursie musimy być trochę skromniejsi. W tym powietrzu musimy walczyć mniej, ale bardziej kontrol, ale efektownie po prostu. No jest lepiej. Jest dużo lepiej. sto czterdzieści i pół metra, ładny skok. Dzięki temu trochę zyskujemy na tym oczywiście, no bo e, ci, którzy nie ustali prób. Mamy dziewiętnaste miejsce. Mogliśmy walczyć o dłuższy skok. Oczywiście, zawsze sprawa twarda, dopóki piłka w grze, ale cieszy nasza postawa, bo mamy dziewiętnaste miejsce, które daje nam szansę na wyższe. Jak i na niższe oczywiście, no ale jednak mierzy-, mierzymy wyżej, no i pięknie. sto czterdzieści trzy metry, noty dwudziestki praktycznie w większości. Rywale się mylą, my zyskujemy, bo mamy tu miejsce piętnaste, brawo.
Amazing Pro no falnie walczy o ratingu. Zarobiście. Stracił punkcik sobie. A my odrabiamy pięć punktów, a więc połowa straty odrobiona z tych, co mieliśmy do odrobienia teraz. I Bergizel. Jeśli się uda, no to pięknie. Zostało dziesięć minut do turnieju. Szczerze, w tej frekwencji, którą mamy obecnie, szkoda by było rezygnować z tego treningu, bo możemy sobie troszkę nadrobić tego ratingu, żeby było spokojniej w turnieju, więc pewnie zostaniemy na ten trening do końca. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby tak było. W Innsbrucku ładny skok kwalifikacyjny, sto dwadzieścia pięć punktów. Jesteśmy teraz w gazie. Mamy miejsce w dziesiątce, proszę Państwa. Ósme miejsce na trzydziestu sześciu zawodników. Tobik dołączył do gry, ale on na razie zagrywka taktyczna, nie ma go w konkursie. Nie ma go w trzydziestce, no bo dostał no to zero, bo oczywiście teraz odpuścił sobie serię prób tą kwalifikacyjną, w której nie musiał się kwalifikować. A my szukamy szczęścia w zawodach. Szukamy szczęścia do pójścia za ciosem. I chyba się częściowo uda, bo to też ładny skok. sto dwadzieścia sześć metrów, noty po dziewiętnaście i pół. Brawo, brawo, brawo. Wygrywamy w parze i mamy dziewiąte miejsce. Tobix, no na razie trochę spalił próbę. Stylowo przegrał tutaj. Yy, mamy <laughs> trochę więc satysfakcję, bo my na dziewiątym miejscu, Tobix szesnasty. Seria finałowa została tutaj do końca konkursu. Yy, podobnie skaczemy, więc nie jest tragedia, nie jest tragicznie. sto dwadzieścia trzy i pół, Tobix finalnie trzeci, a my na miejscu czternastym. Warunki się trochę odwróciły. No i kto zyskał, to zyskał. Tobix bohaterem serii finałowej. My trochę zyskujemy i tracimy. Mamy rating odrobiony. Jest rating tysiąc sto pięćdziesiąt sześć, a więc osiem punktów odrobiliśmy teraz. No i trzy, mamy trzy punkty na plusie na ten moment. Za chwilę druga część dogrywki. E, dogrywki, rozgrzewki. Rozgrzewki, moi drodzy. Wciąż duża frekwencja, więc walczymy dalej. No bo szkoda byłoby zmarnować szansę. Potem po turnieju może tej frekwencji nie być. Więc dogrywka mogłaby być niemożliwa. E, prawdopodobnie. Także tutaj walczymy. Walczymy, dwudziestu ośmiu zawodników na starcie. Trzymamy kciuki przede wszystkim. Trzymamy kciuki, żeby to ruszyło. No bo przed nami jeszcze kilka konkursów. Około pięć konkursów pozostało nam do turnieju. Teraz dużo, dużo skocznia w Planicy. Bardzo ładny skok. Bardzo ładny skok notujemy w Planicy. sto trzydzieści dwa metry. Jak na te warunki nie było źle. Widzimy sami jedenaste miejsce. Jest nadzieja. Mm, Sebastian Szurg... Dziurgo, Aleks Bykowski, przepraszam. Opuścił grę w, podczas serii próbnej, aż trochę się zdziwiłem, szczerze, że nie rozegrał zawodów. My w Planicy skaczemy gorzej w konkursie. sto dwadzieścia siedem i pół. Nie wiem, jak to wpłynie na naszą pozycję, no nieciekawie to wygląda. dwudzieste trzecie miejsce. No mamy prawo do wpadek, zwłaszcza na skoczniach, które nam nie leżą oczywiście. Dlatego no dzisiaj na szczęście mamy w miarę tą dyspozycję, więc za chwilę szansa, żeby mimo tutaj akurat nieudanego występu, jest szansa, żeby za chwilę był występ dużo lepszy na, na następnej skoczni. Tutaj jest seria finałowa sto dwadzieścia sześć i pół. No to mamy warunki trudniejsze, ale miejsce dwudzieste trzecie. Paradoksalnie i tak, straci, i tak tracimy, prawda? Mimo że warunki były gorsze w serii finałowej, no to i tak tracimy, mimo że skoki były powtarzalne. E, zaczynamy od straty sześciu punktów ratingowych, ale to nie jest tragedia. Pamiętajmy, że wystarczy jeden świetny występ i będzie sytuacja odwrócona. Teraz Engelberg.
Duża skocznia, sto czterdzieści metrowa. Mamy jeszcze do turnieju, proszę Państwa, mniej więcej sześć minut, tak? sześć minut z haczykiem delikatnym. Tak więc coraz bliżej tego turnieju. Zostało nam prawdopodobnie cztery konkursy. Skocznia w Mengelbergu, duża skocznia, dwunasta belka. No popsuliśmy ten skok trochę, bo nierówny wyjście z progu, sto dwadzieścia dziewięć i pół. No zdarza się, zdarzają się takie błędy, ważne, żeby ich było jak najmniej, żeby ta walka była jak najrówniejsza. Na razie dwudzieste miejsce w kwalifikacjach. Antek wygrywa te kwalifikacje. My szukamy jeszcze w zawodach, no bo to będzie kluczem dla nas do sukcesu. E, ewentualnym kluczem warto dodać. E, ten skok mógł być lepszy, no ale w drugiej wpadzie trochę straciliśmy. E, także znowu lipa. Niestety. Drugi z rzędu wynik słabiutki, ale Amazing na przykład też sobie nie radzi na razie. My dwudzieste piąte miejsce, Amazing Pro tutaj no na razie zdecydowanie na pewno też niepocieszony. My teraz patrzymy z nadziejami na to, co będzie dalej tutaj się działo oczywiście, bo to będzie kluczowe. No niestety ten skok spalony. Co prawda płynniejsze przejście, więc <laughs> notabene i tak lepszy, sto trzydzieści trzy i pół, ale warunki rozpieściły zawodników tutaj. Tutaj kwestia warunków. No, za wcześnie przejechał znowu. No cóż, trudno. My tracimy sześć punktów, no trzeba tu jeszcze wrócić na prostą. Zostały trzy konkursy. Trzy okazje, by tę stratę odrobić. Do odrobienia mamy dwanaście punktów ratingowych. E, teraz Okurayama. No może się to zmieni. Może. Może, bo to będzie się powoli wykluczać, więc szans będzie coraz mniej na szybkie odrobienie strat przed turniejem. Dziewiąta belka. Okurayama, seria próbna na razie sto trzydzieści i pół metra, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, miejsce będzie dwudzieste czwarte, no bo to nie był skok trafiony. No, Amazing Pro przeżywa rating. No trudno, człowieku. Miałeś czas, żeby ten rating, kurde, utrzymać. Nie wykorzystały szansy. Ładny skok oddajemy w Sapporo. sto czterdzieści i pół, coś niesamowitego. Ustaliśmy próbę poza rozmiarem skoczni. Ósme miejsce po pierwszej serii. Mamy pięć minut do turnieju. A więc, proszę Państwa, coraz bliżej oczywiście naszej głównej części relacji. Dziewiąta belka w Sapporo pozostaje. Ładny skok będzie w serii finałowej. Na to się bynajmniej zanosi, że to będzie też ładny skok. W gorszych warunkach sto trzydzieści sześć i pół, no typu dziewiętnaście i pół. Miejsce będzie finalnie jedenaste. Zawody dla Tobixa, który do Was ląduje na sto czterdziestym czwartym metrze. Drugi Antek, trzeci Sobo. Odrabiamy część strat. osiemnaste miejsce. Przed nami Wisła. O, skrzyknięty, co tam? Co tam komentarz? Skrzyknięty gołtem. No tak, Tobix, no cóż.
Co znaczy Gold, bo nie pamiętam szczerze. No cóż, nieważne. Wisła. W każdym razie Wisła Malinka teraz czeka, seria próbna. sto dwadzieścia pięć i pół, ładny skok. Tobik zaczyna oczywiście od zagrywki taktycznej, nie. Znaczy częściowo po części, no częściowo po części, tak. Częściowo po części jak najbardziej. Teraz bardzo ładny skok w Wiśle, oddajemy w pierwszej serii, dużo lepszy od tej z, z kwalifikacji. sto dwadzieścia dziewięć metrów, no ale też warunki tutaj nie, nie, nie były zbyt trudne, mamy dwudzieste miejsce dopiero przez to. Ale dwudzieste miejsce też może dać jeszcze trochę radości, paradoksalnie, także trzymamy kciuki, żeby to miejsce oczywiście poprawić najlepiej, no. No, teraz na ryzyku trochę, ale sto dwadzieścia dziewięć i pół, trochę trudniejsze warunki, jak się okazuje, no i dziewiętnaste miejsce. Amazing Pro nadal traci. My trochę odrabiamy, no jeden punkcik odrabiamy. Został jeden konkurs, ostatni start. Ostatni start przed nami, loty po Oberstdorfie. Ostatnią potyczką, no bo nie ma już minuty do turnieju, więc możemy rozegrać. Nawet dwa konkursy się może uda rozegrać, także... No chyba że loty tam się przedłużą, no to wtedy oczywiście szansy nie będzie takowej. Różnie się może wydarzyć. dwudziesta trzecia belka startowa, loty po Oberstdorfie, zaczynamy od wtopy. Kompletna wtopa w serii próbnej, no tutaj nie wyszło. Te wyjście z progu, sto osiem metrów, no wypadek przy pracy, no nie ma co ukrywać. Ostatnie miejsce, no bo to była totalna wtopa, ale warunki też się spieściły, też trzeba to tutaj uwzględnić, że te warunki naprawdę trudne teraz będą na skoczni, więc ewentualny sukces i tak będzie do tego graniczył z cudem. U kogokolwiek, bo te warunki nie są dobre dla lotników. To są warunki dobre dla taktyków bardziej. No radzimy sobie jako tako. dwieście cztery metry, no warunki nie spieściły, więc miejsce nie jest tragiczne, bo to jest miejsce, jak widzimy, dwudzieste trzecie. No oczywiście to jest też rewelacja. No ale w naszym kontekście, no interesujące jest miejsce oczywiście w dwudziestce mniej więcej, tak? Żeby te straty były tylko minimalne. No w serii już lepiej. <clears throat> dwieście dwanaście i pół. Warunki niewiele lepsze, mamy siedemnaste miejsce, czyli rating chyba dodatni. Zaraz zobaczymy, plus dwa. No właśnie, i teraz ostatni konkurs. Tomasz Kaciarz był na chwilę w zawodach, a przed nami Sapporo na zakończenie. sto metrowa skocznia. Zaraz zobaczymy frekwencję na ostatnie zawody. Jeśli ma komunikatu minuty do turnieju, no bo nie ma tej minuty jeszcze, mamy trochę więcej niż minutę. Zobaczmy zatem, ostatnia potyczka. Czwarta belka startowa, sto metrowa skocznia tutaj w Sapporo. Zaraz zobaczymy, czy będzie lepiej, czy gorzej. Seria próbna, no z upadkiem. dziewięćdziesiąt sześć metrów, na razie widzimy sami. dwudziestu trzech zawodników, mamy miejsce dziewiętnaste. To już będą oczywiście ostatnie zmagania, za chwilę minuty do turnieju, więc nie będzie już odwrotu.
To są ostatnie zawody, w nich trzeba jeszcze wziąć, co się da. Z tego ratingu dziewięćdziesiąt pięć i pół metra, ładny skok, jest nadzieja. Nie to do turnieju, ostatni skok pozostał. Dziesiąte miejsce po pierwszej serii, no i teraz trzymamy kciuki, żeby to był happy end tego treningu, tej rozgrzewki. Żebyśmy za chwilę mogli oficjalnie dołączyć do naszego turnieju. Skok finałowy dziewięćdziesiąt cztery i pół metra, ładny skok, miejsce trzynaste, mam nadzieję, że wystarczy. Tobix wygrywa zmagania. O ma więcej punktów trudności, my rating tylko utrzymujemy. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o przygotowania. Za chwilę turniej, w którym widzimy, frekwencja będzie właśnie około zawodników siedemdziesięciu na ten moment. Na ten moment tak to wygląda. Czy będzie minczaszek? No, ciekawe. Za chwilę rozpoczynamy relację z turnieju.